Ciekawe jest to, że w tym domu tutaj dosłownie wszędzie leżą wycinanki i malunki tego dziecka. Zgaduję, że to jest mama, głowa mamy, którą sobie to dziecko wycięło, a tutaj mamy tatę, ponieważ z tyłu napis Wesołych Świąt tatusiowi.
W samym sercu lasu, z dala od jakiejkolwiek cywilizacji, natrafiłem na malutką wieś z kilkoma gospodarstwami. Niektóre z nich były w naprawdę dobrym stanie. Ostatnie zostało opuszczone zaledwie kilka miesięcy temu. Miejsca kompletnie zapomniane, jakby zamrożone w czasie, czekające na ponowne odkrycie.
Z yerbą na Urbexie. Czołem, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Pavlloo, a dzisiaj zabiorę Was na eksplorację pewnej wsi, która mieści się w samym środku dziczy, w samym środku lasu. Moi drodzy, najbliżej stąd jakakolwiek cywilizacja znajduje się w okolicach 10 km, a to miejsce zostało mi nadesłane przez jednego z moich widzów. Moi drodzy, wieś jest naprawdę malutka, bo w jej skład wchodzi dokładnie trzy domy. Trzy domy, z czego jeden z nich jest właśnie przede mną. Jest bardzo, ale to bardzo wyposażony. Zaraz do niego wejdziemy. Kolejne dwa znajdują się w tamtym kierunku. Jeden jest dosyć nowoczesny, dosyć zagadkowy. Natomiast my teraz wejdziemy do pierwszego z tych trzech i pokażę Wam, jak fantastycznie się uchował. Po pierwsze, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że moi drodzy, tutaj nadal prawdopodobnie jest prąd. Nie wiem jakim cudem, natomiast no nie mamy korków, więc nic tu nie odpalimy, ale nadal liczniki, jak sami widzicie, działają. Jakiś tam pobór niewielki jest. Natomiast wchodzimy, moi drodzy, do kuchni. Do kuchni, która no, była połączona po części też z jakimś tam miejscem, gdzie spożywano posiłki i wiele innych czynności w ciągu dnia się tutaj wykonywało. Jak sami wiecie, w takich starych chatkach tak niegdyś było. No i właśnie, tutaj po lewej stronie, moi drodzy, mamy taki oto stół. No i to, czego nie lubię za bardzo <laughs> dotykać i raczej tego nie chcę dotykać dzisiaj, sztuczna szczęka już na dzień dobry nas tutaj wita, a także Jakieś leki. Możecie wygooglować. Zobaczymy, na co osoba, która tutaj mieszkała, mogła się leczyć. Nazwa to Diaprel. D-I-A-P-R-L. Możecie wygooglować, dajcie znać w komentarzu. W ogóle tych leków jest tutaj znacznie więcej. Sustonit jest również, a także Discor i Porel. Naprawdę cała masa. Tutaj nawet jakieś, zobaczcie, mniejsze fiolki. No, ewidentnie, osoba, która tutaj mieszkała, jakaś, zgaduję, starsza pani, musiała być, no, dosyć mocno chora, bo tutaj wysyp jest dosłownie leków w tym domu. Co ciekawe, tutaj na gwoździu obok jeszcze mamy klucze prawdopodobnie do tych drzwi. No i patrzcie na ten wystrój. Poza bałaganem wyposażenie jest, wydaje mi się, że kompletne. W ogóle uchował się ten sufit piękny. Zobaczcie, jak to wygląda. To nadal jest praktycznie w nienaruszonym stanie. Piękny taki żółtawy żyrandol, a po prawej stronie wersalka i coś na niej, co przypomina, nie wiem, jakąś pamiątkę może z nadmorza. Latarnia morska, stworzona jakby z soli i kamieni. Coś takiego tutaj leży. Powyżej jeszcze mamy, zobaczcie, obrazy święte. Z takimi się w sumie jeszcze nie spotkałem. Tutaj chyba Pan Jezus na obrazie, a jakby taki, nie wiem, jakby miał 12 lat, <laughs> można powiedzieć. Pierwszy raz taki widzę. No i przechodzimy dalej do... O, tutaj trzeba uważać, prawie wpadłem. Oj, nie chciałbym się tutaj połamać, bo moi drodzy, tutaj po pierwsze nie ma zasięgu, więc ciężko byłoby w ogóle się skontaktować z jakąkolwiek pomocą, gdybym się tutaj połamał. Na szczęście nie wpadłem. No i patrzcie, praktycznie kompletna zastawa, pełno talerzy zdobionych, tutaj kwiaty namalowane, wiele innych pięknych malunków. Po lewej stronie piec, a po prawej stronie to, co zawsze w starych chatach znajdziemy, czyli kredens. Kredens, który pewnie w latach świetności był biały, aktualnie dosyć mocno zżółkły, ale nadal w jego wnętrzu mamy szklanki, kieliszki, kubki pewnie jeszcze właścicielki, a także szklankę po piwie specjal. No tego się tutaj nie spodziewałem. Mamy również, moi drodzy, kawę. No i właśnie, jest kawa, a także jakiś tam produkt spożywczy jest. Spróbuję to teraz trochę przesunąć to szkiełko. Nie wiem, czy dam radę, żeby tego nie potłuc. Pamiętajcie, że jak zwiedzacie jakieś obiekty opuszczone, to zawsze zostawiajcie je w takim stanie, w jakim je zastaliście. I nic nie niszczcie, to jest bardzo ważne, i nie kradnijcie przy okazji. Moi drodzy, sprawdzimy datę produkcji, datę ważności. Rok 2010. Ja cię kręcę, 2010 rok. Także, no ten dom musi tutaj stać opuszczony od ponad, 15 lat. Coś w okolicach 15 lat. Tu jeszcze klej do gum. Ciekawe znalezisko. Poniżej mamy jeszcze więcej talerzy, kubków, ale chodźmy dalej, bo naprawdę ten dom z zewnątrz nie wydaje się taki duży, ale jest sporawy, powiem szczerze. I zaraz wam pokażę coś, co was naprawdę zaskoczy. A mianowicie wchodzimy <laughs> do chyba takiego ala dużego pokoju, dużej izby, mówiąc profesjonalnie. I patrzcie, co nas tutaj wita. Olbrzymi orzeł <laughs> wiszący na ścianie. A jakieś takie pożółkłe oczy. No raczej nie jest w najlepszej formie, ale nadal tutaj wisi. Poniżej mamy też dosyć sporo zdjęć, fotografii rodzinnych, których wam pokazywać nie będę mimo wszystko. Poniżej również jakiś tam mebel na talerze, jakieś tam przystawki i stół. I to, co jest również ciekawe, to na tym stole zobaczcie, że mamy bardzo dużo okularów i nie wiem, czy to nie jest przypadkiem jakaś dawna kolekcja właścicielki. Jest ich tu naprawdę sporo, wszystkie takie starodawne. Ewidentnie kobieta miała wadę wzroku. O, i prawie się uderzyłem w ten piękny żyrandol kolorowy. Już z takim się nieraz spotkałem w opuszczonym miejscu. Nie jednym opuszczonym miejscu tak naprawdę. Piękne jest również to, że na ścianach mamy nadal obrazy. Tutaj na przykład taki dosyć kolorowy jakby bukiet, nie wiem, bukiet bzu. I tak naprawdę praktycznie w ogóle się nie poniszczył ten obraz, nic się nie stało z nim pod kątem czasu, który minął w tym opuszczonym domu. No niestety widzę, że tutaj te wszystkie ubrania tej pani praktycznie są przesiąknięte robactwem. Nawet widzę na własne oczy, jak te mole tutaj chodzą. Także przejdę dalej. Tutaj mieliśmy jeszcze piec, tu kolejny, zobaczcie, obraz już ściągnięty ze ściany i niestety jakiś tam napis na tym pięknym kaflowym piecu. No widać, że ktoś tutaj się dostaje do tego miejsca, ktoś tutaj niszczy, ktoś tutaj przewraca, rozrzuca te rzeczy, natomiast na szczęście no, jest tutaj naprawdę jeszcze dużo do podziwiania. Miejsce, tak jak mówiłem, jest naprawdę oddalone od wszystkiego, także ciężko się tutaj dostać. Ja przyjechałem tutaj samochodem i ten samochód jest praktycznie cały porysowany. No ale czego się nie robi dla urbexów. Moi drodzy, przechodzimy do drugiej części tego pokoju i zobaczcie, że tutaj jeszcze kolejne obrazy wiszące, takie, jeden z nich pod kątem w moją stronę z Jezusem, tutaj Maryja, zasłony nadal w oknach i kanapa. W ogóle mi się wydaje, że ci ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, te dzieciaki, ta młodzież, to coś czuję, że oni w ogóle tutaj przesiadują na tej kanapie i pewnie spędzają swój wolny czas. Ciekawe jest również to, że tutaj na tym stole jest naprawdę sporo informacji o byłych właścicielach. Między innymi mamy, moi drodzy, świadectwo szkolne Pana Wiesława z roku 1958. Tutaj kolejne świadectwo szkolne, również pan Wiesław z roku 1958, czyli kolejny papierek w tym samym roku. A także to, co ciekawe, moi drodzy, ktoś tu się uczył pisać, nie wiem, jakąś cyrylicą chyba, tak? To się mówi dokładnie. O kurcze. Moi drodzy, co ty tu mi pokazałeś? Słuchajcie, kolega pokazał mi kopertę z datą 2024 rok. Czyli ten obiekt tak naprawdę stoi opuszczony od niecałego roku. Pewnie od kilku miesięcy i on już tak podupadł. Czyli zgaduję, że pewnie mieszkało tu stare małżeństwo, starsze małżeństwo, komuś się umarło. Została jedna, jedyna osoba w tym domu, która również w późniejszym czasie odeszła z tego świata i dom stoi w takim stanie, w jakim widzicie, no w kompletnej ruinie, nikt się nim nie interesuje. Wejście jest tak naprawdę jak do siebie, drzwi są otwarte. Przejdźmy teraz dalej. Zobaczcie, ile tutaj jest rzeczy. Wow, strasznie dużo ubrań. No, tych ubrań jest tutaj naprawdę aż ciężko chodzić po tych pomieszczeniach, przechodzić między nimi, bo bardzo łatwo się o coś potknąć. Natomiast widzę, że tutaj kolejne, kolejne ciekawe rzeczy. Mamy kolejną fotografię rodzinną. Obok jeszcze stara żarówka. Kolejne pamiątki chyba z wyjazdów. Zobaczcie tutaj. Mamy tu jakąś taką drewnianą zawieszkę na ścianie. Tutaj już wszystko porozwalane, ale jeszcze wiszą gdzieniegdzie koszule, kurtki. Ciężko się na czymkolwiek tutaj skupić, moi drodzy, bo naprawdę jest tutaj bardzo dużo rzeczy. A to jest dopiero pierwszy dom w tej wsi. Stara portmonetka, no i obrazy religijne. Dobra, chodźmy dalej, bo to nie wszystko. To nie wszystko, moi drodzy. Przed nami jeszcze dużo zwiedzania, ale ten dom, trzeba przyznać, że naprawdę jest wyjątkowy. Szkoda tylko, że taki poniszczony i że to wszystko jest takie rozsypane, no ale mam nadzieję, że kolejne będą w lepszym stanie. Idziemy dalej. Zamykam, moi drodzy, drzwi, mimo że one były otwarte, jak tutaj przyszedłem, ale warto po sobie zamknąć. I teraz tak, jeśli chodzi akurat o to gospodarstwo, to na jego terenie znajdziemy również chyba coś, co przypomina starą szopę, tylko że wszystko się zawaliło już jakiś czas temu. Tam dalej była wiata. A jak widzicie, stare dachówki jeszcze wiszą, ale również powyginana w każdą stronę. I tak naprawdę, jeśli chodzi o to gospodarstwo, to by było na tyle. Teraz będziemy kierowali się do kolejnego. Także jeśli doceniacie to, co robię, lubicie urbexy, lubicie u mnie oglądać filmy, zostawcie łapkę w górę, suba. To mnie bardzo motywuje do kolejnych wypraw dla Was. A ja już teraz kieruję się do kolejnych obiektów, do kolejnych gospodarstw, które są już tutaj za tym lasem. W sumie to już je widać. Tutaj mamy kolejne dwa domy. W sumie o tym już wspominałem wcześniej. I teraz tak, ciekawe jest to, Że tam dalej jest dom, który mniej więcej przypomina rocznikowo tamten, w którym byliśmy. Ale tutaj przed nami mamy coś na wzór takiej małej willi, takiego dosyć nowoczesnego domu. No, nie wygląda akurat ten na jakiś tam stary. On musiał być wybudowany w ostatnich latach. To na bank. Zobaczcie, że jeszcze gdzieniegdzie mamy szyby w oknach. I może najpierw wejdziemy właśnie do tego, a na sam koniec zaprowadzę was do tego starszego, w którym również jest dosyć sporo wyposażenia. No i pytanie, co tutaj poszło, moi drodzy, nie tak? O, na wejściu jeszcze mamy pana Mikołaja. No i niestety, ten dom akurat już dosyć mocno zniszczony, straszliwie pomazany przez wandali. No ale nic, zajrzymy. W takich miejscach również czasami zdarza się, że znajdzie się coś kompletnie nieoczekiwanego. No i jesteśmy w jego wnętrzu. Ciekawe jest to, że zobaczcie, on jest praktycznie, kurczę, no prawie wykończony, no bo te ściany są pomalowane, co nie? One są pomalowane. Na pewno nie jest doprowadzony tutaj prąd, chyba że te kable zostały już wymontowane, ale wydaje mi się, że po prostu nie doprowadzili jeszcze tutaj prądu, nie zdążyli. Zgaduję, że no zabrakło funduszy. Tutaj w ogóle o co chodzi z tym miejscem? Masa gruzu. Nie wiem. Raczej jest to niemożliwe, aby słuchajcie, ktoś zaczął to budować. I co? I już zaczęli to rozbierać? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem, dlaczego to jest gruz. No bo rozumiem, jakby to były jeszcze jakieś, wiecie, graffiti, które w sumie znajdziemy za chwilę, ale to jest masa gruzu, jakby ktoś przyszedł i zaczął to wszystko rozpieprzać młotem jakimś. Patrzcie, tutaj na przykład mamy worki jeszcze popakowane. Strasznie zagadkowe miejsce. W ogóle dziwne, że ktoś wybrał akurat to miejsce na wybudowanie swojego domu. Tu naprawdę, uwierzcie mi, nie ma nic w okolicy, kompletnie nic. To są te trzy domy, które są tak naprawdę samotne. W okolicach 10 km to nic nie ma, żadnego miejsca, żadnego domu, żadnego sklepu. Po co ktoś miał tutaj budować to wszystko? No widzę, że w piwnicy jeszcze coś się uchowało. Jakieś drobne elementy, ale mamy również tutaj zgraje komarów. Także chodźmy dalej. No jakieś drobne przedmioty znajdziemy. Tutaj na przykład jeszcze jest stara torba jakaś podróżnicza, a tutaj nawet jeszcze jakaś fiolka po leku. Azulan. Natomiast w tym pomieszczeniu masa gratów od remontu. Dobra, chodźmy na górę. Przejdziemy się bardzo szybko po tym obiekcie, po tej willi, po tym domu. I będziemy kierowali się do tego starszego. Dosyć ciężko się tutaj chodzi. A wszędzie leżą, słuchajcie, jakieś worki. O kurde, no ta góra to już jest w ogóle To jest tragedia. Ale patrzcie, gdzieniegdzie jeszcze mamy jakieś artefakty. Tutaj na przykład stary zeszyt, który wygląda naprawdę staro. Nie widzę daty. Chociaż możliwe, że jest z roku 2002. Tam widziałem taką końcówkę 02, możliwe, że to był rok 02. Dobra, czy coś tutaj znajdziemy? Poza bałaganem? Chyba nie do końca. Tu chyba prawdopodobnie miała być łazienka. Ale coś poszło nie tak. Natomiast tutaj... O, już natura się wdziera. Dobra, dalej chyba nie będę wchodził, bo to nie ma sensu tak naprawdę. Żadnego sensu. Także kieruję się na dół i będziemy zwiedzali teraz ten ostatni dom w tej malutkiej wsi. Ostatni w miarę zachowany, z jakimś tam ciekawszym wyposażeniem. Także widzimy się już przed jego wejściem. Jesteśmy już na zewnątrz i z takich ciekawszych rzeczy, które jeszcze udało nam się znaleźć podczas wychodzenia z tego domu, to na pewno miała tu mieszkać dosyć zamożna rodzina. Na dole jeszcze kolega znalazł szafkę na wino, dosyć sporą. I patrzcie tutaj na tą płytkę. Takich płytek tam było znacznie więcej. Piękne, zdobione w takim no dosyć klasycznym stylu, ale raczej w sklepach takich płytek nie dostaniecie, w takim zwykłym obi czy w takiej zwykłej Castoramie. Raczej zgaduję, że to mogło być na zamówienie robione. Także zgaduję, że naprawdę tutaj nie mieszkali biedni ludzie, a raczej mieli mieszkać. Pytanie, co poszło nie tak? Czy wybrali inne miejsce? Czy może uznali z czasem, że no po prostu mieszkanie, życie w tym miejscu no nie jest zbytnio korzystne, co po części rozumiem. Natomiast już nie tracąc czasu, zapraszam Was na eksplorację ostatniego domu w tej małej wsi. Domu, który, zobaczcie, już jest też mocno powyginany, patrząc na sam dach. I dom, co ciekawe, jest w dwóch kolorach. W oryginalnym, takim zwykłym, drewnianym, a także w takim dosyć błękitnym, niebieskim, wyblakłym niebieskim. Coś w ten deseń. Więc zaraz powiecie, że jestem daltonistą, ale no dla mnie to jest niebieski. No i właśnie, przed samym wejściem mamy już pierwsze nawiązanie. A jest to, o kurczę, kolekcja ślimaków. <laughs> Dobra, kolekcja ślimaków, która żyje, moi drodzy, na starym zeszycie. Nie wiem od czego. Widziałem jeszcze resztki kartek, na których były zapisane słowa, ale w takim stylu, że nie byłem w stanie ich przeczytać. No i dobra, sam ganek nie jest jakoś specjalnie ciekawy, jak widzę. Też dosyć mocno nadgryziony przez czas, ale na pewno możemy zauważyć trochę butów damskich, męskich. Jest ich tutaj dosyć sporo. O, jest również gazeta, zobaczcie.
Edukacyjny program SLD z roku 2001, 13-14 czerwca. Bóg jest miłością, dlatego nie o to idzie, abyśmy się go bali, ale o to, abyśmy się w nim rozkochali. Proszę bardzo. Wydanie gazety z 2001 roku, a w jakim stanie się te kartki uchowały? One nawet nie są zżółkłe, nie są jakieś tam, nie są tak naprawdę w żaden sposób uszkodzone. Wyglądają jak wyjęte z jakiegoś, nie wiem, notesu, czy kalendarza, czy starego zeszytu. No i dobra, jesteśmy w przedpokoju. I teraz tak, mamy tutaj wejścia do kolejnych pomieszczeń. Zaczniemy od tej lewej strony. Co ciekawe, nadal wiszą tutaj jeszcze kurtki dawnych właścicieli. Natomiast tutaj miejsce, które trochę przypomina mi tamto, a mianowicie miejsce, gdzie możliwe, że ci ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, przesiadują, bo jest tak charakterystycznie postawiony ten mały stół, tu jeszcze krzesło i co ciekawe, to pomieszczenie jest takie jeszcze w miarę dobrym stanie. Lekko tam grzyb wchodzi, no ale to jeszcze nic takiego. Przejdziemy teraz tutaj. Mam tylko nadzieję nie wpaść w tą dziurę. No i jesteśmy. Jesteśmy, słuchajcie, chyba w starej kuchni. Po lewej stronie kolejny kredens. Co ciekawe, w żółto-zielonym kolorze. W takim trochę innym stylu niż w tym domu, w którym byliśmy przed chwilą. I patrzcie, leży tutaj dosyć mocna, masywna kłódka, zamknięta. Nie wiem, do czego służyła. Raczej nie do zamknięcia tego domu. Tutaj jeszcze w środku, we wnętrzu tego kredensu mamy chyba wodę utlenioną, ale no ten dom jest w znacznie gorszym stanie. Piec kaflowy niestety popękany. Wydaje mi się, że ten dom musiał zostać opuszczony w znacznie wcześniejszym okresie niż tamten. O, wszystko poniszczone. Przejdziemy dalej. Kolejne pomieszczenie. O, i tutaj robi się już ciekawie. I nie chodzi mi o sam stan zachowania, ale o to, że tutaj leży, zobaczcie, taki jakby skoroszyt. Ktoś tutaj coś zbierał, jakieś chyba gazety. Moi drodzy, z tego co widzę, jest to po prostu zbiór ekologicznych gazet, które opowiadają o tym, jak dbać o okolice, o zieleń, o to wszystko, co nas otacza. Ciekawe. Czegoś takiego się tutaj nie spodziewałem. Myślałem, że to będzie, nie wiem, kolekcja może jakichś książeczek religijnych albo czegoś w ten deseń, a tutaj mamy takie zaskoczenie. Dobra, chodźmy dalej. Tu jeszcze widzę starą książkę dziecięcą, lektury dla klasy piątej, czyli możliwe, że dzieci również tutaj przebywały, uczyły się, może odwiedzały dziadków.
Czy coś tu jeszcze ciekawego mamy? Na pewno mamy, no chyba takie najważniejsze miejsce w tym domku. Taki pokój większy z sypialnią połączony, w którym stał telewizor, więc zgaduję, że tutaj spędzano najwięcej czasu po pracy na gospodarstwie. No ale niestety, ktoś już ten telewizor całkowicie uszkodził, zniszczył. Szybki są powybijane, potłuczone, wszystko leży w kawałkach. Tutaj jeszcze na tej wersalce ciekawe jest to, że patrzcie, mamy wycinanki tego dziecka. Tutaj na przykład głowa. Może jest to głowa mamy tego dziecka, nie wiadomo. Po prostu namalowało to dziecko i wycięło sobie tą głowę. Świąt, okej, to życzenia mamy chyba świąteczne. A tu zobaczcie, mamy wycinek jakiś świąteczny, <laughs> ale patrzcie na to, kolejny rysunek. I to jest chyba tatuś tego dziecka, ponieważ z tyłu widzimy napis Wesołych Świąt tatusiowi. Tu powinno być wesołych, także mamy tatę tego dziecka i zgaduję, że to jest jego mama. Tutaj kolejne malunki. Kurczę. Przykro się na to patrzy, powiem wam szczerze. Ciekawy jestem, jaki los spotkał to dziecko i rodziców tego dziecka, bo tych rysunków jest tutaj naprawdę, naprawdę sporo. Dziecko prawdopodobnie miało na imię Basia. Kurczę, dlaczego to wszystko tutaj leży? Dlaczego nikt tego nie zabrał? Nie mam bladego pojęcia. Powiem wam, że trochę złapał mnie za serce ten widok. No ale nic, idźmy dalej. Tutaj w rogu w ogóle jaka szafa stoi. Jaka zdobiona szafa. <laughs> Dosłownie wygląda jak z jakiegoś pałacu. Ja cię kręcę. Ale kolorystycznie pasuje do ścian. Także ktoś tutaj miał oko do urządzania wnętrz. Zainteresowała mnie jeszcze ta butelka. Co w niej się znajduje? Kwas azotowy. Około 65%. Po co komuś, moi drodzy, kwas azotowy w domu? Nie wiem. Możecie wygooglować i mi napisać. No ale dobra, <laughs> chyba, słuchajcie, to by było na tyle. Mamy jeszcze wejście na strych, więc zajrzę. Tak naprawdę zajrzeliśmy chyba wszędzie, gdzie tylko mogliśmy. A na strych. Mam nadzieję, że zdążyliście zobaczyć ten strych, bo oczywiście w najmniej oczekiwanym momencie musiała mi się rozładować bateria w GoPro. Tak czy siak już wychodziliśmy, więc nagrywam tą końcówkę już z telefonu. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Z eksploracji małej, opuszczonej wsi w samym sercu lasu. Muszę przyznać, że mnie osobiście te obiekty, te domki bardzo rozkochały, rzekłbym, a zwłaszcza ten dom z tymi rysunkami tego dziecka. Także mam nadzieję, że Was również i że ten odcinek Wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję i że zobaczymy się wszyscy tym samym składem, albo może nawet i większym, za tydzień, w piątek o godzinie 18 na kolejnej eksploracji. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!